No siema. Siema, siema, priwiet. Witam was w vlogu. Chcę wam pokazać ziemniaki. Uważając na żmije, bo są tu. Znaczy... O kurwa. Myślę, że się położyły. Położyły mi się trochę, ale stonki nie ma. Patrzcie, kurna, nawet bulwy wychodzą tędy. Położyły się, że były takie wysokie, że się połamały. O, tu się na przykład połamały. Tutaj cebula rośnie. No tutaj nic, miało być orane. Bo kupiłem w ogóle pług. To leży, nie będę go brał, bo się ujebie. Pług, jak widać, trochę zużyty, taki pospawany przeze mnie w zasadzie lemierz był tylko kupiony. No spawy, wiadomo, wytrzymają a 500 lat. Jak to jeszcze ja spawam, to chyba 5 minut. Zboże na dożynki już przygotowane. Dożynki będą, nie wiem, w sierpniu. 20 coś, 20, no 20 coś. Zboże, pszenica, jęczmień. Nie, jęczmienia nie ma, ale owiec jest. No tam u nas na polach, no to bida, u nas na przykład owiec niziutki, niziutki owiec, bardzo niziutki. Coś może, nie wiem, do wysokości tej ławki, nawet niżej. No, gdzieniegdzie mamy na jednym kawałku owiec bardzo wysoki, już sięga mi gdzieś, nie wiem, jak tu jest betoniarka, to gdzieś, no tyle, jakoś coś, o, coś do tego, nie? Do tej wysokości. Łubin też tak nam licho, większość będziemy prawdopodobnie orać, ale może coś tam się z łubinu uratuje. Mam tylko owiec i łubin, łubin słodki i gorzki. Chyba tak. A ja tutaj działam nad... Tu macie spawarkę. Daję Technowelt 150, nie wiem. Pierwsza lepsza. Ważne kurwa jaka, tylko ważne, że najlepsza. Bez chłodzenia. Z pierdzielniętym tym, bo normalnie to, żeby ona zaczęła działać, to trzeba najpierw włączyć na 230 ona jest volt, włączyć i dopiero podłączyć do prądu, bo jak podłączycie do prądu na wyłączonym i włączycie, no to ona wam nie odpali. Wtedy właśnie, wtedy są dwie opcje. Albo czekajcie, albo bierzecie rękę i napierdzielacie tak pięścią, chyba, albo jak to nie podziała, to zobaczcie, bierzecie młotek I tak tak walicie, a jeśli to nie zadziała, to wtedy bierzecie o, taki młotek. No jak to nie zadziała, no to znaczy, że nie podłączyliście do prądu. Maska jak maska. Maska wyprodukowana, nie wiem, tutaj macie napisane. Nie będzie chyba tego widać. Połatana dosyć kurna kubek, nie czekajcie, wyłączę wam lampkę. Teraz złapię ostrość. Nie, dobra, dziękuję. Maska wyprodukowana w PRC. Jak, no ona tak. Tu ma wariatora i tu ma wariatownicę. Tutaj macie taką kreskę. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj. Nie, tu macie od 1,6 do 3,25 i to są elektrody. I teraz jest ustawione na 2,5, no bo tak ona 2,5 tylko ciągnie. A tutaj nie wiem, co to jest. To jest chyba amperaż. To ja pierdolę. No ta, no z trójką elektrodą, no nawet idzie, tylko trzeba, kurna, ona się... Nie ma wentylatorka nigdzie. Nie ma nigdzie wentylatorka i po prostu jak się długo nią spawa, to po jakimś czasie ta lampka się zaczyna świecić. No i po prostu to znaczy, że się zagrzała mocno i trzeba tam czekać chyba z pół godziny. Przejebane. Co dalej? Spawam przyczepę. Proszę was tylko o jedno. Nie ocenaj, nie patrzcie na spawy, bo to ja spawałem i to się akurat przyznam, ale że tak to powiem, powinienem mieć przypiętą na koszulce karteczkę uczę się, no bo się uczę spawać. Dopiero nie wiem, czy mi to dobrze idzie. Tutaj będzie przyczepa, to będzie blacha położona, tutaj będzie oto wydłużone. Blacha nie wiem jaka, może taka. No już kurna trzeci raz robię tą przyczepę. Bo w zasadzie to, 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 to i to, co tu jest przykręcone, to już było. Ja tylko jakby robię podłogę i burty, to będzie metal. I to będzie do tej maszyny. Kościsko mało założone. A, bo ja kościsko zdejmowałem do pługa, bo tu był z tyłu taki zaczep, ale ja go odkręciłem, bo coś miałem robić, ale teoretycznie tego nie zacząłem robić i nie wiem, gdzie on w sumie teraz jest. Chyba gdzieś tu. Silniczek od malucha. Ktoś chce kupić, to co to kurwa tu robi? Nie wiem, jak było, tak niech będzie. Nie no, żartuję, nie na sprzedaż.
Kosisko założone, bo... O kurwa, ale się to bujo. Kosisko założone, bo jutro będę kosił. Kurwa, co ja pierdolę. Boże, człowieku, weź się ogarnij. Pojutrze w poniedziałek. Dzisiaj mamy 8 sobota, 8 lipca. Tutaj nakryty jest, bo to jest lampa, nie? Lampa ledówka chyba? Czekajcie, to są ledy? Tak, to są ledy. Nie... Kurwa mać. Niepodłączona jeszcze. W ogóle podnośnik do traktorka został przerwany, stwierdziłem, że nie robię, że ja to, że tak nie będę nawet kurwa mówił. Niepodłączona jest, bo teraz się zastanawiam, bo ona w ogóle oryginalnie nie miała lamp, a więc jak nie miała lamp, no to chyba, nie wiem, możecie mi napisać, ona chyba nie ma prądnicy, nie? Bo jak nie ma lamp, no to akumulator to tam przy odpalaniu w zasadzie tylko jest potrzebny. A i kiedyś całą noc była na zapłonie i jakoś odpaliła. Ostatnio w ogóle jakieś miała problemy, coraz słabiej kręciła, ale to jak długo, długo się jeździło, to bardzo słabo kręciła. Ale tak dzień po to już ładnie kręciła. Co jeszcze skrzyneczkę taką dorobiłem na jedną śrubkę, czasami mi wpada do noża. Prawie że. Tu jest takie coś, żeby mi na ryj nie leciało. Oczywiście korek już pękł, także musi być szmata obowiązkowo. Na razie jest dobrze. Ciśnienie w oponach. O, patrzcie, tu jest więcej dobita. Tu po prawej chyba będzie mniej. No, nie wiem ile. Dobra. Co ja chciałem? A, zaczep będzie, hak będzie za niedługo dawany. No i ostatnio co miałem robione, no to co kosiłem nią trochę na działce. Trochę tam miała wysoką trawę do koszenia. Noże są tępe. Telepie się to jak nie wiem co. Trochę oczy mrużę ze strachu, jak odpalam kosisko, bo jak odpalam kosisko, to ona cała zaczyna, znaczy tak ona się, o, zademonstruję. Tak, cała. I czasem się boję, czasem, bo ta blacha, jakby to powiedzieć, to rama, o, nie, za grubo się boję, że ona się połamie, bo w ogóle dzisiaj, będąc na złomie, znalazłem całą budowę, wyobraźcie sobie, bez całą jakby ramę, bez niczego, sama rama, bez silnika, bez niczego i kosisko, ale to nie było do mojego traktorka. Dobra, to jeszcze tam chciałem, zaczyna się bujać, ale na szczęście to tylko na wolnych obrotach, bo jakby się Bo wiadomo, na wolnych obrotach to są wolne obroty i są duże bujanie, ale jak już się da na kurna takie duże, wysokie, no to już tak nie bujo. Nie można dawać kosiska poniżej, bo tutaj mam taką blokadkę, nie można dawać chyba poniżej, nie, do dwójkę już można dać. Nie można dawać poniżej jedynki, bo wtedy pasek spada. A tutaj moje wynalazki. Co robię, jak mi się nudzi, taki wózyczek fajny, ze skrzynką zabytkową. No cóż. Składak stoi, jawka też. O, zademonstruję wam. A w ogóle czekajcie, bo ja tu miałem patrzeć, bo tu są kalamitki. Tam jest jeszcze druga, ale gdzieś jeszcze chyba. Ja widziałem 4 kalamitki. Tylko kuźwa nie pamiętam gdzie teraz. Z poważniejszych remontów w zasadzie, jakie prowadziłem, to musiałem zdjąć lewe koło i dać taką gumę, bo ciekło. I wy tłumaczcie mi kuźwa jak to jest skrzynia manualna na smar, no to jak to ma kuźwa cieknąć? Jak to ma kuźwa cieknąć? Powiedzcie mi. No chyba, że jest rzodki. Rzadkie powietrze. Pozdrawiam Adama Mechanika. Elektryki dużo nie ma, chyba, nie wiem. Chociaż jak... Kurwa, wy znowu tego nie widzicie. O. Tutaj, jak koszę, to mi tutaj wylatuje te. Ja pierdolę, ale napadało tego oleja. Jak koszę, to tutaj trawa leci na silnik. Ale że mam sprzęt kupiony oczywiście na targu po, jak to się mówi, taniości, to na wolnych obrotach da się przedmuchać. Maska... Jezus Maria, zapomniałem. Co tu jeszcze? No nic, no. Wiadomo, od sąsiada paliwo po koszeniu tankujemy do pełna. No to ja kurwa pecę za swoje. Olej oryginal od Bryksów do czterosuwowych. Tu jest 2 litry. I mi go tu jeszcze zostało. Czekajcie, tu jest no tak 0,6, 7 jakoś tak. A to jest maszyna, która, nie wiem, możecie mi powiedzieć, co ma zrobić, która nie ma mocy. Regulator obrotów. No i nie ma mocy. Jak się wiedzie, ona już kurna dawno nie było odpalana, chyba, nie wiem, z miesiąc? No, z miesiąc.
Jak się wjedzie w taką normalną trawę, nie wiem, taką może nie, no to już obroty traci, zaczyna gasnąć, trzeba nią wolno jechać. Nie wiem, trzeba ją do remontu zawieźć. No to jest dobre do mojego sąsiada, bo on ma akurat dużo do koszenia. No i ja se tam jadę i zapierdalam. Co ja... A, jeszcze, jeśli ktoś z widzów jest elektrykiem, powiedzcie mi tak, mam takie coś, nie? Do ostrzenia, do wszystkiego. I teraz tak, ja nie mam takiego wejścia na te małe, nie? Bo ja mam takie te giganty. Teraz powiedzcie mi tak, czy można tutaj dać duże wejście na siłę? Ja wam pokażę, żebyście wiedzieli. Czy po prostu trzeba mieć to małe wejście? Czyli coś nie spoli, czy coś. Ja mam takie wejście, o. Takie wejście na te bydloki. Jeżeli ktoś jest elektrykiem, to proszę o odpowiedź, bo stoi tu 2 miesiące jakoś już, bo nie ma wejścia. A w ogóle to zdobyliśmy 9. miejsce w konkursie Stary ale Wariat. Za co serdecznie wam dziękuję. Będę robił unboxing tego nagród. To ma jakoś przyjść. Nie, po następnej niedzieli, czyli po 16 lipca jakoś to ma przyjść w tygodniu, nie? I wtedy nagram, kurwa, jeśli nie zapomnę, no kurwa, ale będzie wstyd, jak zapomnę, ja pierdolę. Człowieku, nie rób wstydu. I wtedy nagram odcinek z unboxing. Unboxing. I tam będzie więcej jeszcze, także musimy poczekać. Gdzie tutaj kurna, mój prowizoryczny garaż zamykam. Nie ma chuja. Jezu, jakaś. Ja pierdolę, kichnę. A jednak nie. Jeśli w ogóle szukam też opon do komara. Mam kurna zestawy felg, patrzcie, tutaj już ładne, nie? Ale się okazało, że to nie są te. A nie wiem, czy patrzcie, to jest wąskie, a to jest szersze. Kupiłem takie i teraz poszukuję do takich opon. Co nie? Tam na zębatkę mają. No i poszukuję opon, bo komarka robię i potrzebuję opon. Także jakby ktoś miał opon, no to potrzebuję opon. Także to tyle, więc na razie, cześć. Na razie, pa, pa.